Już od września na antenie T V N powrócą uwielbiane przez widzów programy. Z pewnością nie zabraknie również nowości. Prezentacja jesiennej ramówki to idealne miejsce dla gwiazd, aby zaprezentować się na czerwonym dywanie. Kto się pojawił i jak wypadł? Zobaczcie i oceńcie sami. Reklama Dagmara Kaźmierska. Dagmara Kaźmierska promuje kolejny sezon Królowych Życia na T T V. Celebrytka najwidoczniej pomyliła ramówkę z balem T V N u, bo zjawiła się w gigantycznej, czerwonej sukni. Nie od dziś wiadomo, że Dagmara lubi przepych, ale tym razem to już chyba nieco przesadziła. Anna Guzik, aktorka, sporadycznie pojawia się na czerwonych dywanach. Tym razem zaskoczyła swoją nową fryzurą. Anna Guzik postawiła na długie, proste włosy i grzywkę. Musimy przyznać, że w nowym uczesaniu i zielnym komplecie wygląda świetnie. Julia Kamińska, serialowa brzydula, zdecydowała się postawić na jeden kolor. Mowa tutaj o błękicie. Krótka sukienka, marynarka, buty na niskim obcasie i mała torebka, wszystko w tym samym kolorze. Magda Gessler na imprezie nie mogło zabraknąć samej królowej. Restauratorka zaprezentowała się w klasycznej dla siebie burzy loków, a także wzorzystej sukience, na którą nałożyła czarny szal. Tym razem nie zdecydowała się na obcasy, a na lakierowane mokasyny. Co ciekawe, na ścince pozowała z walizką. Czyżby chwilę później wybierała się w podróż? Agnieszka Woźniak-Starak, prezenterka, tym razem postawiła na wygodny dżinsowy kombinezon, do którego dobrała cieliste botki i błękitną apaszkę. Anna Cieślak, świeżo upieczona żona Edwarda Miszczaka, również brylowała na ściance. Założyła fioletową, zwiewną sukienkę, na którą narzuciła czarno-biały płaszcz. Aleksandra Kwaśniewska. Ola Kwaśniewska wraca do telewizji. Od września będzie jedną ze współprowadzących Miasto Kobiet na T V N Style. Na ściance zaprezentowała się w brązowym komplecie, do którego dobrała kwadratową torebkę.
Martyna Wojciechowska, Dorota Wellman i Marcin Prokop, Małgorzata Socha, Anna Kalczyńska, Piotr Kraśko, Adriana Kalska, Agata Kulesza, Agnieszka Chylińska, Danuta Stenka, Ewa Drzyzga, Oliwier Janiak, Mateusz Banasiuk, Klaudia El Dursi, Nikodem Rozbicki, Jan Kliment, Izabela Kuna, Paulina Krupińska i Damian Michałowski, Maciej Stuhr, Mateusz Kozak, Sylwia Bomba, Mateusz Borkowski z Gogglebox, Agnieszka Więdłocha, Agata Młynarska, Małgorzata Ome, Anna Nowak i Bisz.